1, 2, 3, 4, 5. I can count to five. 1, 2, 3, 4, 5. I can count to five. I can count to five.
Czego Jaś się nie nauczy, tego Jan umieć nie będzie. To taka stara maksyma, którą przywołujemy w tym miejscu, ponieważ uważamy, że jeżeli dobrze przeprowadzimy ten projekt, to Jaś, jak dorośnie, nie będzie miał problemów przynajmniej z językiem angielskim, bo o język angielski tutaj w tej zabawie, bo to na razie ma być zabawa dla dzieci, tak naprawdę chodzi. Jeżeli wprowadzamy od tak wczesnych lat drugi język, to on się staje właśnie niczym innym jak drugim językiem dziecka. Nie obcym językiem, a drugim językiem. Stąd też tak nazwaliśmy nasz projekt Dwujęzyczne Łódzkie.
Zabawy i zajęcia, które nauczycielki proponują dzieciom, cieszą się dużym zainteresowaniem. Dzieci z chęcią uczestniczą w zabawach i zajęciach ruchowych, śpiewają piosenki i powtarzają słówka w języku angielskim.
My wyobrażamy sobie naukę języka, że dziecko siedzi wszystko jedno w kółeczku czy w ławeczce i zostaje podawana mu pewna wiedza. Tutaj to tak nie wygląda. Jest to trochę, bym powiedziała, może nie elegancko, ale przemycane. Tak właśnie w zabawie, w grach, w piosenkach, gdzie dziecko w naturalny sposób nawet nie wie do końca, że się po prostu uczy. A się uczy.